Hej wszystkim, dziś otwieramy kolejne okienko, piąte. I wiesz, bardzo Was przepraszam, że wczoraj nie było filmu, ale po prostu zapomniałam go dodać. Okej, gdzie jest piąte okieneczko? Tutaj jest piąte okienko. To otwieramy. Ale na pewno to jest piąte? Na pewno piąte, dobra. Co to? <gasps> Bałwan! Zobaczcie, bałwan. Za chwilę go rozpakuję. Widzimy się, jak go rozpakuję. Wow, ale fajny bałwanek. Właśnie ten bałwanek był w piąteczce. Wow, ale fajny. Dobra, to my się widzimy w kalendarzu Haribo. Okej, jesteśmy już w kalendarzu Haribo, a teraz otwieramy piąteczkę. Co tam jest? Na pewno to jest piątka? <gasps> Żelki Haribo, zobaczcie jakie kolowe. Coca-Cola. Dobra, to my się widzimy w następnym odcineczku. To papatki.